Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Okay, clear.
Ile RS-a ma ten coolbike? Dalej zero?
16, 17.
A.
Teraz wcisnął znowu. 6, 4.
Obsrane jest tego zbanowanego, skoro Cały czas na...
2.
Co jest?
Jezu. No, mówię.
Mike, który jest?
Nie ma
Chyba się ktoś wyśli, wiesz?
Myślę, że on ci wyśle, ale może nie.
Ta, bez kitu. On ci wyśle, ale Co jest?
Co jest? Co się dzieje? Co jest?
Nie, ten tor, że Nie da się nawet wykorzystać za
To jest tak, to jest dokładnie to. Ale próbuję tutaj zbanowany Przez chwilę, było widać, że był za bolidem Pawła.
działa. No ja jestem za. Świetna gra.
Nie da się nawet wykorzystać za bardzo
To jest ten sam kolor, zgadzam się z nim.
Chociaż jeśli Zrobi duży błąd,
to samo.
Teraz.
Bardzo duży błąd, to...
Kurwa, szybciej.
Okay, how was the pull away? You'll have a bit more grip than that on the start, but we need to warm the tyres properly now.
A ty, nikt obok ciebie nie jedzie.
Aha, ktoś w ogóle co stoi.
We're at plus one lap. Fuel target +1 +1.
Ja się posilę monsterkiem. A tutaj. To był drugi safety car, tak?
Tak. Zbanowany. Już rozpoczynam przebijanie się, wyprzedza dwóch kierowców i powoli będzie się brał zakaz Maxa. Torze.
Szczególnie ci.
Tak, szczególnie mi.
A też jest taki. Zbanowany.
Mam nadzieję, że się tak stanie, bo po prostu nie daruję debilowi tego.
Ale oni z jakiegoś powodu na niego nie tak. Też wtedy można zrobić dlaczego. Być może miniaturka jest nie taka. Więc z tej statystyki można takie wnioski wyciągnąć. Jeśli chodzi o same wyświetlenia, to one już są takim efektem końcowym.
The gap behind us is 2.3 seconds.
Się silniki włączone. Pierwsze światło, drugie, trzecie, czwarte,
piąte.
I ruszyli. Dobry start Woltera, ale Majsterwik jest od niego lepszy. Będzie atakował go po wewnętrznej. Tam z tyłu gdzieś jeszcze jest Sowa. W międzyczasie Kajeszman razem z Ale Majsterwik jak na razie jest na pierwszym miejscu.
Czemu oni się taranują kołami i nic się z tym nie dzieje?
Wolter będzie teraz się ścierał z Sową.
Majsterwik właśnie miał ścinać.
Sowa ostatecznie po zewnętrznej potrafi go wyprzedzić. Zobaczymy teraz na tym zakręcie, w którym jedzie się wręcz w po lewej ścianie.
Ale
Żółta flaga, bo Majsterwik ściął cały wyścig.
Walka między Racing Pointem, Racing Point Murpha niestety w ścianie wypchnięty.
O karambol chyba.
Nie, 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 żyją. Łomat!
Łomatko!
Jezu.